A miodek to on zdrowy, on naszą odporność wspomaga. Zresztą maczek też. A wiedzieli o tym takie ćpuny za komuny, że to tak mocno te maki ćpali, zielone makówki zbierali, że to aż władze zakazali maku sadzić. I wyobraź to wy sobie, że moja babuszka też musiała mak przestać sadzić. Jakie tam specjalne odmiany, takie, że to tych różnych składników, z których się nie da zrobić już żadnych narkotyków wprowadzili. Ale nie jest to już takie smaczne, jak było to kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu. I wam mówię, kiedyś to był lepszy mak. Bo ja wiem, że to zdrowsze, bo to tam ino tych narkomanów tyle nie ma. I to lepiej niby dla ludzi. Ale to wieta, kiedyś to makowiny, to się małym dzieciom to że parzyło, żeby te lepiej spały. I później się zastanawiasz, co tam ten Brianuszek tak długo śpi. A on się makowi napił. I teraz to mu się będzie najlepiej spało i to długi czas. I zdrowo, bo jak się obudzi, to on będzie latał, jakby mu ADHD i inne takie postwierdzali.